Ale proszę bardzo, w tej chwili wznoszenie taką spiralą, gdzie się kadłub obraca, zawieszony pod wirnikiem, można by tak powiedzieć.
I właśnie obraca się dlaczego? Gdyby nie wirnik ogonowy, to obracałby się tak cały czas, ponieważ to byłby ten efekt właśnie
Tak.
Który śmigłowiec tak zrobi, nie?
żyroskopowy. Kadłub po prostu szedłby za wirnikiem, za silnikiem, i jego momentem obrotowym.
Flipy pokazał? Pokazał.
A dzięki właśnie wirnikowi ogonowemu to się nie dzieje.
No i proszę Państwa, to się wydarzyło, powiem tak, to się wydarzyło naprawdę. Ten śmigłowiec wykonał pętlę. Teraz zrobił drugą pętlę. Nie są to figury typowe dla śmigłowców.
A powiedziałbym nawet absolutnie nietypowe.
Absolutnie nietypowe, ze względu, ten śmigłowiec może to robić ze względu na właśnie charakterystyki wirnika, który został umieszczony, zamontowany na tym i zaprojektowany wcześniej na tym śmigłowcu.
No i pętla, proszę Państwa, czyli coś, czego w wykonaniu żadnego innego śmigłowca, no przynajmniej tutaj na radomskim niebie, Państwo nie zobaczycie. I kolejna, a nawet trzecia. To przeczy pewnej teorii pilotowania, eksploatacji tego typu statków powietrznych, jaki stanowią śmigłowce, czy jak niektórzy mówią, helikoptery. A to, co wyczynia pilot zespołu The Flying Bulls, po prostu świadczy nie tylko o możliwościach, nad którymi tak szeroko rozwodziły się tegoż statku powietrznego, ale także nad jego kunsztem. Oczywiście jest to, nie czarujmy się, zawodowy akrobata, który właśnie w ten sposób żyje, pracuje, no i tym samym spełnia swoje lotnicze marzenia, pokazując Państwu takie Michałki czy fikołki, jak kto woli, śmigłowca, których normalnie nigdzie